Witam wszystkich serdecznie na dzisiejszym rozważaniu. Dzisiejszym tematem będzie czas w Biblii, służba, dla kogo i po co. Bardzo ważnym takim tematem, aspektem w Biblii jest na pewno czas wypełnienia danych proroctw, te, które już się wypełniły i które już się przed nami wypełnią. Dlatego powinniśmy go brać pod uwagę, czytając Biblię, czy też szczególnie wykładając tematy związane z przeszłością, na przykład stworzeniem ziemi, ludzi, zwierząt, gwiazd i tak dalej, lub z przyszłością, na przykład drugie przyjście Chrystusa, yy, tam wielki ucisk, milenium i tak dalej. Bóg uczynił dwa duże ciała. Mówi o tym nam Księga Rodzaju, rozdział pierwszy, wersety od szesnastego do osiemnastego i może przeczytam. I uczynił Bóg dwa wielkie światła, większe światło, aby rządziło dniem i mniejsze światło, aby rządziło nocą, oraz gwiazdy. I umieścił je Bóg na sklepieniu niebios, aby świeciły nad ziemią i rządziły dniem i nocą, oraz aby oddzielały światłość od ciemności. I widział Bóg, że to było dobre. I właśnie na tych dwóch dużych y, ciałach, na tych dwóch dużych światłach oparty jest nasz kalendarz. Właśnie opiera się on na fazach Słońca i Księżyca. To fazy obliczają nam y, dni, dni, miesiące i lata. Bóg tak naprawdę jest ponadczasowy, jest ponad czasem, jest wieczny. Do Niego należy wszelkie właśnie objawienie proroctw. I w zasadzie On już objawił to przez swoje słowo właśnie, które nam tu zostawił. I to tylko dla ludzi został wyznaczony czas tu na ziemi i ponieważ ludzie nie żyją tutaj wiecznie i każdy musi umrzeć, stając na sądzie Chrystusowym za uczynki dokonane w ciele, dobre czy złe. Mówi nam o tym list do Rzymian, rozdział czwarty, werset dziesiąty. Także musimy uwierzyć w to, że Boga czas nie ogranicza. Jak ogranicza nas tutaj ludzi? Dla Boga nie istnieje wczoraj, nie istnieje jutro, dziś, jak dla nas, choć posiada kontrolę nad wszystkim, pozostawiając nam swoje słowo, które też się wypełni, jak nastanie doskonałość, gdzie mówi nam o tym pierwszy list do Koryntian, rozdział trzynasty, werset dziesiąty. Może odczytamy. Pierwszy list do Koryntian, trzynaście, dziesięć. Lecz gdy nastanie doskonałość, to, co cząstkowe, przeminie. Także na razie nie mamy doskonałości, także to, co cząstkowe, nie przemija, czyli to, co zapisane jest w Biblii, wszelkie proroctwa, wszelkie nauki są nam potrzebne, abyśmy wspólnie jedni drugich budowali, abyśmy mogli właśnie godnie wzrastać w ciele Chrystusa, w wolności Chrystusa, do której nas powołał, abyśmy mogli kiedyś wszyscy właśnie spotkać się tam w jednym miejscu, na, w nowym niebie i w nowej ziemi, gdzie właśnie dopiero nastanie doskonałość, gdzie nastanie ten raj, który jest naszym docelowym miejscem, gdzie nastaje ta Boża sprawiedliwość, nie ta, jaka tu jest na ziemi, która obecnie jest tak naprawdę rządzona przez złe moce, przez diabła. Wierzę, że kiedyś się to skończy. Na razie Bóg dozwolił, a mamy wolną wolę, dlatego tak się dzieje, jak i dzieje. I ci, co będą Mu posłuszni, dostają w przyszłości nagrodę. I wierzę, że tak będzie, bo o tym mówi Słowo Boże. Ale to tak trochę odbiegając od tematu. A dalej tak, Bóg odpowiadając rzekł Mojżeszowi: jestem, który jestem. I dodał, tak, ponieważ synom Izraela jestem, posłał mnie do was. Mówi o tym druga Mojżeszowa Księga, rozdział trzeci, werset czternasty. Także jestem, który jestem, czyli On był zawsze i zawsze jest, jest wszechobecny, wszechwiedzący. Do Niego należy wszelka, wszelkie dzieło stworzenia. Wierzę, że tak jest. I to wierzę, że potrzebna jest też do tego wiara, dlatego módlmy się, aby Bóg przydawał nam wiary, poznania, choć, choć to często też jest trudne życie z tym, ale wierzę, że przyszłość jest o wiele lepsza, jeśli tylko człowiek wytrwa w wierze, w zaufaniu i w Jego Słowie, w Słowie Pana Jezusa Chrystusa. Najwięcej nieporozumień w eschatologii, czyli w nauce o czasach ostatecznych, powoduje niezwracanie uwagi na dany czas, jaki Bóg podaje, czy to w proroctwach, które już się wypełniły, czy się dopiero, dopiero mają zamiast, y, zamiar wypełnić. Przepraszam. Często cytuje się proroctwa i teksty prawa, przykazania ze Starego Testamentu, które odnosiły się wyłącznie do Żydów, do narodu izraelskiego i już się wypełniły, albo do nas jako ludzi na nowo narodzonych w Chrystusie. Te proroctwa mogą często nie dotyczyć i w większości nie dotyczą, lecz niektórzy na tych proroctwach budują pseudoproroctwa, które się już wypełniły lub, lub po prostu Nie są dla nas potrzebne tak naprawdę. Możemy je tylko znać z historii, a nie dotyczą społeczności Chrystusowej Kościoła i były obce te nauki, te proroctwa apostołom, nauce pierwszych chrześcijan. A Kościół Jezusa Chrystusa jest zbudowany na nauce już objawionej przez apostołów i proroków, których, którego głową jest sam Jezus Chrystus. I mówi nam o tym list do Efezjan. Może odczytajmy rozdział drugi, werset dwudziesty, że zbudowani jesteśmy na fundamencie apostołów, proroków, którego kamieniem węgielnym jest sam Jezus Chrystus. A też list do Efezjan, rozdział piąty, werset dwudziesty trzeci yy, mówi nam tak: bo mąż jest głową żony, jak Chrystus głową Kościoła, ciała, którego jest Zbawicielem. Także jak mąż jest głową żony, tak Chrystus jest głową naszą, czyli głową wierzących, Chrystian, Chrystusowców, różnie to nazywamy, są Kościoła Jezusa Chrystusa. I tego musimy się trzymać, że On jest tym Zbawicielem i naszą głową. I zostawił to słowo właśnie, abyśmy się na nim głównie i przede wszystkim opierali naukę. I dzieje apostolskie właśnie mówią, jak to ma wyglądać, abyśmy, rozdział drugi, werset czterdziesty drugi, znany taki, i trwali w nauce apostolskiej, we wspólnocie, w łamaniu chleba i w modlitwach. Także trwajmy w nauce apostolskiej, w wspólnotach, abyśmy dążyli do jedności ducha, abyśmy byli zostali zbudowani wspólnie przede wszystkim, napomnieni, wzmocnieni. Na tym polega prawdziwy Kościół i prawdziwa wiara i wierzę, że tak jest. Módlmy się też o Boże poznanie, zrozumienie Słowa i łammy chleb też po domach, wszędzie gdzie jesteśmy, abyśmy tą wieczerzę pańską też obchodzili zgodnie z wolą Pana Jezusa. Tak jak na przykład w Kościele rzymskokatolickim jest papież. Jest to wyraźnie też taki, taka nauka, przykład, że tam głową nie jest do końca tak jakoby Jezus Chrystus, choć go tam wyznają, wierzą, ale opierają się na nauce pap-, właśnie papieża i różnych biskupów i księży. A Jezus tam jest tak naprawdę Chrystus w cieniu, a także na różnych czczeniu obrazów, właśnie tam modlitw do Maryi, która też tam fałszywa nauka jest o niej. Wiadomo, że była błogosławioną między niewiastami, ale nie mamy się w żaden zamiar do niej też modlić.
Nigdzie tak przynajmniej nie pisze w Słowie Bożym, żeby modlić się do, do kogo innego oprócz Pana Jezusa Chrystusa i Boga Ojca. Tak naprawdę. Wszelkie fałszywe cuda, objawienia w różnych religiach i wyznaniach i tak w większości w mierze wyjdą na jaw w odpowiednim czasie. Także dobrze też oddaję werset z nowego przekładu dynamicznego, który może odczytam, którym się teraz posłużę, bo akurat wyjaśnia tutaj bardziej dosłownie i zrozumiale, na jakim fundamencie zbudowany jest właśnie Kościół Jezusa Chrystusa. Ewangelia Mateusza, rozdział szesnasty, werset osiemnasty. Nowy przekład dynamiczny. Piotrze, na fundamencie Twojego wyznania, niczym na niewzruszonej opoce, zbuduję nową społeczność Bożego Ludu, nad którą strażnicy bram otchłani władzy mieć nie będą. Także, a kto jest głową Piotra? Wiadomo, Jezus Chrystus. Także kogo wyzna, wyznawał w tamtym czasie Piotr? Czy papieża? Nie, Jezusa Chrystusa, choć w Wikipedii wyczytałem, że właśnie yy, pierwszym papieżem był Piotr niby. Obwołał go ktoś, choć on sam nigdy się tym nie obwołał. Także jest to kolejne jakieś fałszywe zwiedzenie i myślę też nauka. Musieli go obwołać ludzie sami. Na to by wychodziło. Ale Bóg nie ustanowił społeczności Jezusa Chrystusa, papieży tak naprawdę, pastorów, ciał kierowniczych, innych służb. Jeśli, jeśli już, to ustanowił tutaj służby, które są opisane w liście do Efezjan w rozdziale czwartym, wersecie od jeden do szesnastu. Także można sobie tam przeczytać te służby. I to służby są takie właśnie, na których powinniśmy się ich głównie trzymać. I on ustanowił, może odczytam cztery jedenaście z Efezjan, ten werset. I on, czyli Jezus Chrystus, ustanowił jednych apostołami, drugich prorokami, innych ewangelistami, a innych pasterzami i nauczycielami, aby przygotować świętych do dzieła posługiwania, do budowania ciała Jezusa Chrystusa. Także trzymajmy się tego i na tym polega chrześcijaństwo. Wierzę, że coraz więcej będzie na świecie i jest tych fałszywych proroctw, fałszywych różnych nauczycieli, ludzi, którzy ponad Chrystusa, ponad Jego naukę stawiają wszelkie fałszywe objawienia, cuda, uzdrowienia, które teraz są modne, zauważyłem, dmuchania, padania, Czy Pan Jezus tak czynił? Zachęcam do czytania słowa, do modlitwy, abyśmy mogli sami siebie budować i innych, zgodnie z wolą Bożą. Także takim też pseudoproroctwem nie odnoszącym się do Kościoła Jezusa Chrystusa jest przykład też Świadków Jehowy na podstawie proroctwa Daniela, rozdział czwarty, werset dwudziesty, można sobie odczytać, na, na, na punkcie którego obliczyli powtórne przyjście Jezusa Chrystusa. Oczywiście nietrafione już pewnie po raz któryś, bo później zmieniali też te daty. Jeszcze około trzysta proroctw Starego Testamentu ktoś kiedyś obliczył, czeka na wypełnienie, ale mówię tu o proroctwach. Trzeba odróżnić zawsze nauki historyczne od proroctw, które się wypełniły i które mają się wypełnić. Zapowiadają one między innymi wielki ucisk, powtórne przyjście Chrystusa, paruzję, pierwsze zmartwychwstanie, milenium, czyli tysiącletnie królestwo, drugie zmartwychwstanie zwane sądem ostatecznym, nowe niebiosa, nową ziemię oraz wieczność z Panem Bogiem. Też to tak pokrótce, także trzymajmy się nauki apostolskiej, czasów Biblii, kolejności wydarzeń przed nami i światem, wytrwałości w nauce, aby nie ulec zwiedzeniu, aby Pan Jezus zawsze był zawsze w centrum naszego życia i aby Duch Święty, Duch Chrystusowy Boży był z nami i wprowadzał nas we wszelką prawdę. Mówi nam o tym Ewangelia Jana, rozdział czternasty, werset dwudziesty szósty. To ten Duch Prawdy jest najważniejszym dla nas nauczycielem. A kto jest prawdą? Mówi o tym Ewangelia Jana, rozdział czternasty, werset szósty. Pan Jezus mówi: ja jestem drogą, prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca, jak tylko przeze mnie. Słowo Boże wnosi coś nowego do zrozumienia czasu. Dla człowieka wierzącego nie jest to tak straszne, gdy nie powinno przynajmniej być, gdy przychodzi starość, śmierć i później czeka nas Szeol, czyli wieczny, czyli oddzielenie od Boga na jakiś czas, czyli ten, ta śmierć, ta poczekalnia, gdzie zasypiamy, gdzie śmierć jest przyrównana często do snu. Dlaczego zatem Salomon opowiadał o Szeolu, a nie o życiu wiecznym z Bogiem? Ponieważ było to przed nim jeszcze w tamtym czasie zakryte. Pewne tajemnice dopiero zostały odkryte, te błogosławione tajemnice i prawdy przez tego, który przyszedł z nieba, aby to objawić ludziom przez samego naszego Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Apostoł Piotr napisał o tym w drugim Piotra, W wersetach jeden, w rozdziale pierwszym, w wersecie czternastym. Pierwsze słowa Biblii mówią o stwórczym dziele Boga, Księga Rodzaju, rozdział pierwszy, werset pierwszy. Potem Bóg w swoim czasie wkroczył w historię, dając swojego Syna, aby stał się człowiekiem i uczestniczył w naszym ludzkim losie. List do Galacjan, rozdział czwarty, werset czwarty. Gdy zaś wypełnił się czas, Bóg zesłał swego Syna, który urodził się z kobiety, urodził się pod panowaniem prawa. Czyli Pan Jezus jest, jeszcze urodził się pod panowaniem prawa, ale objawił nam łaskę, tak naprawdę przygotował nas do czasu łaski, do działalności Kościoła i też objawił tajemnicę zmartwychwstania, że On zmartwychwstał jako pierwszy, a później zmartwychwstaniemy my w czasie Jego przyjścia. Także czas jest nieprzerwanym przemijaniem, zbawczym dziełem Boga. Dla wierzących stał się naszą szansą na spotkanie właśnie z Bogiem, zbawiającym człowieka. W ten sposób czas jest nam dany, abyśmy wzrastali w wierze i doszli do pełni poznania Pana Jezusa Chrystusa, aż do osiągnięcia jedności w wierze i poznania Syna Bożego, do osiągnięcia doskonałości człowieczeństwa i wielkości na miarę pełni Chrystusa. List do Efezjan, rozdział czwarty, werset trzynasty. Chrystus przez przyjęcie braterstwa z nami wprowadził nas na pewien poziom, który wymaga od nas jednak wzrostu do pełni poznania według Jego miary. Ten wzrost dokonuje się w nas przez czytanie na pewno Słowa Bożego i przez Ducha Świętego, który nam jest dany, tym, którzy uwierzą. Jest On łaską Bożą, a nie naszym dziełem tak naprawdę. Przez łaskę bowiem jesteśmy zbawieni mocą wiary, nie pochodzi to z naszej zasługi, lecz z daru Bożego. Mówi nam o tym list do Efezjan, rozdział drugi, werset ósmy. To Duch Święty jest naszym przewodnikiem. Nie otrzymaliśmy przecież ducha niosącego niewolę, który by znów miał rodzić strach, lecz otrzymaliśmy ducha dającego synostwo, dzięki czemu możemy wołać Abba Ojcze. List do Rzymian, rozdział piąty, werset piętnasty. Dlatego weźmy sobie do serca głęboko te słowa apostoła Pawła. Chrystus wyprowadził nas z niewoli na wolność. Trwajmy więc w niej i nie, pozwól, nie pozwólmy ponownie nałożyć sobie jarzma niewoli. List do Galacjan, rozdział piąty, werset pierwszy. I na tym chciałbym zakończyć te rozważanie. Także trzymajmy się czasu w Biblii, tak jak to Bóg ustanowił. Módlmy się o to, aby te proroctwa, które umieć rozpoznać, te, które się wypełniły i które są przed nami, a na pewno wierzę, że też niebawem Coraz bliżej jest do przyjścia drugiego Pana Jezusa i dlatego módlmy się o Boże poznanie, o to, aby nie zastaliśmy też być, nie zastali, nie zastał nas ten dzień, aby nas nie zaskoczył, abyśmy byli w pełni przygotowani, abyśmy mogli dorosnąć do tej pełni Chrystusowej, trwać w tej nauce Chrystusowej, nie ulec wszelkiego, wszelkiemu zwiedzeniu i tego wam wszystkim życzę, jak i zachęcam do, to, aby do nowego narodzenia, do uznania Pana Jezusa właśnie swoim Zbawicielem, oddania Mu swojego życia, swoich wszelkich grzechów Mu wyznania, aby mógł narodzić się na nowo i uwierzyć w Jego Słowo, że to jest Słowo prawdziwe, że jest to od Boga, a Duch Święty, którego otrzymacie, będzie nas prowadził, wierzę, w mądrości, mądrości Bożej i Chrystusowej. A tu każdy z nas upada niestety na tej ziemi, bo każdy jest grzeszny, ja tak samo. I życzę też sobie, jak i wam wszystkim wytrwałości w Chrystusie, abyśmy wszyscy dążyli do, do jedności i spotkali się kiedyś wszyscy w nowym miejscu, gdzie jest wieczna sprawiedliwość, sprawiedliwość Boża, a nie jaka tu istnieje na tym świecie. Powinniśmy wyjść z tego świata tak naprawdę. Chcielibyśmy wyjść, ale się czasami nie da, bo też może musimy tu jeszcze pewne swoje dzieło dokonać. Wierzę, że tak jest. Także życzę wytrwałości w Chrystusie, trwaniu w Słowie i modlitwy o mądrość. Dziękuję wszystkim.